Niewątpliwie bardzo cenne były ćwiczenia, kiedy angażowano widzów, kiedy angażowano widownię. No była to możliwość zobaczenia, jak się te nasze przekonania, emocje urzeczywistniają, kiedy przypadkowo dobrani ludzie wcielają się w role, których by się nie spodziewali, że, że przyjmą. I to jest, myślę, też spore, spore pole do, do odkryć. Na pewno z dużą dozą ciekawości, z tym wszystkim, co wydaje mi się, że warto by było w sobie odkryć i przepracować, jakie mogą być przekonania, które należałoby poprawić, co by w przyszłości przynosiły lepszy, bogatszy owoc. I rzeczywiście odkryłem w sobie kilka rzeczy, które warto by było się nad nimi zastanowić, które warto jakoś zbadać. No i na pewno jest spore pole do, spore pole do pracy. Na pewno wiem, w jaki sposób mogę pracować nad moim przekonaniem wobec przedsiębiorczości, jak tę przedsiębiorczość budować. To jest jedna rzecz. I kolejna rzecz, jak wzbogacać, pogłębiać swoje relacje z ludźmi. To jest też duża wartość. Każdemu, kto nie brał dotychczas udziału w takich ćwiczeniach, może to otworzyć oczy na pewne sprawy i rzeczywiście zachęcić do jakichś pozytywnych przemian w sobie. Niewątpliwie warto, bo zawsze każdy ma w sobie coś do odkrycia i wydobycie z potencjału, który drzemie w każdym człowieku, którego nie jesteśmy często świadomi, a który każdy naprawdę posiada.